Witam Was wszystkich ponownie, witam na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Wiem, że audio teraz będzie troszeczkę gorsze, z tego względu, że kamera mi się zepsuła, a więc Panasonic H X, H C X osiem dziewięćset mi się zepsuł i teraz nagrywam Canonem, do którego nie ma możliwości na razie podłączenia, podłączenia mikrofonu. Ale mniejsza o to, nie rozmawiajmy tutaj o kamerach, o audio, mam nadzieję, że to dobrze będzie słychać, aczkolwiek wiem, wiem, że będzie delikatne echo. Chciałbym tutaj w tym materiale zrobić coś, czego nie robię za często. A więc odniosę się tutaj do materiału Grzegorza Wałgi, do materiału Grzesia Wałgi, który nagrał dzisiaj, chyba ten materiał został udostępniony dzisiaj bodajże, żeby nie skłamać, bo nawet nie zobaczyłem daty, ale to jest świeży materiał. Na samym początku chciałbym tutaj się troszeczkę, powiedzmy, odpowiedzieć, odpowiedzieć na ten materiał, na pewne, pewne nieścisłości, które są w tym materiale Grzegorza Wałgi. Pierwszy, pierwsza taka nieścisłość to Grzesiu na samym początku tego materiału troszeczkę mi ubliżył. A z tego względu, że ja nigdy nie powiedziałem, że Grzesiu jest idiotą, a więc Grzesiu, teraz tu do Ciebie się zwracam tak jak Ty do mnie. Nigdy nie powiedziałem Grzegorzu Wałga, że jesteś idiotą, ani nigdy w życiu nie przyszło mi na myśl, że Ty jesteś idiotą. Z jakiego względu? Ty mówisz, że ja tak pomyślałem i ja tak, że ja tak pomyślałem, że Ty jesteś idiotą, bo Ty bierzesz sterydy. Ja już się wypowiadałem na to setki razy na ten temat. Ja mam kolegów, którzy biorą środki dopingujące. To są moi bardzo dobrzy koledzy. Bardzo często oni mają jazdy po środkach dopingujących, bo jak wypiją kieliszek wódki, to już koniec, to już się zachowują tak, jak Ty powiedziałeś, te jorki, które biegają i się rozbijają o ścianę. Póki nie dostanie liścia, to po prostu na dupę nie siądzie. A więc ja mam takich kolegów i ja ich bardzo szanuję, Grzesiu. Nie, to dla mnie nie znaczy nic, że Ty bierzesz środki dopingujące, to nigdy w życiu bym nie pomyślał, że Ty jesteś idiotą, czy ktokolwiek, kto bierze środki dopingujące, jest idiotą. Tutaj sobie troszeczkę na kartce zapisałem, przepraszam Cię najmocniej, Grzesiu, z tego względu, że szkic musiałem zrobić, bo nie zapamiętałbym tak na szybko tego, co powiedziałeś wszystko w tym materiale, a chciałbym się do wszystkiego tak po kolei odnieść. Jak już zauważy-, zauważyłeś wcześniej, ja nigdy nikomu tak naprawdę nie ubliżałem, nie wyzywałem nikogo. Jeżeli ktoś uważa, że ja go wyzwałem, że go pomówiłem, może wystąpić na drogę prawną i dociekać swojego, swoich praw w sądzie oczywiście. Każdy może to zrobić. Jeżeli ktoś uważa, że to zrobiłem, to proszę bardzo, yy, możemy się spotkać na, na, możemy to wyjaśnić w sądzie, to nie jest żaden problem. A więc tak naprawdę w żadnym moim materiale nikogo nie wyzwałem. Nikogo nie, specjalnie nie naciskałem w ten sposób, żebym obrażał jego rodzinę, yy, obrażał go samego w sposób taki perfidny. No, nigdy tego nie robiłem. Zresztą można wszystkie moje materiały przejrzeć i zobaczyć, czy, czy, czy przeklinałem gdzieś, czy cokolwiek robiłem takiego, że to by po prostu było niedopuszczalne.
Tu później, Grzesiu, jest troszkę nieprawdziwy zarzut. Dlaczego nieprawdziwy zarzut? Nie wiem, czy znasz taki werset, teraz tu troszkę akurat e, e, się Biblią podeprę. Nie wiem, czy znasz taki werset, zanim wyciągniesz drzazgę z oka swojego brata, wyjmij belkę ze swojego. Bo ty mówisz, że moje pieski, moje jorki wchodzą pod materiał twój i mówią, że, że tobie ubliżają, że na przykład tam wy, wymieniasz, że ty bierzesz te sterydy jako czopki, yy, a więc no, do, do tyłka sobie te sterydy podajesz jak, jako czopki, że, to, że oni obrażają cię w ten sposób, że ty niby komuś rozpisujesz cykle. Ja nie wiem, czy ty rozpis, rozpis, rozpisujesz cykle. Powiedziałeś, że nie rozpisujesz, no to ja ci wierzę, że nie rozpisujesz cykli e, ludziom. Po pierwsze, to chyba by było niezgodne z prawem, ponieważ ty nie masz uprawnień jako lekarz, a więc to są, e, to są leki na recepta, więc nie wiem, czy, czy możesz rozpisywać nawet e, e, takie cykle. A więc nie wiem, czy możesz komuś polecać środki dopingujące, prawdopodobnie nie. Następna sprawa, to chciałbym tutaj troszeczkę pokazać tą hipokryzję, ale nie twoją hipokryzję, nie twoją, tylko hipokryzję ogólnie panującą w tym sporcie, jakim jest kulturystyka, ale ty troszeczkę żeś ten temat zahaczył. Powiem ci, ty mówisz, że moi, moi widzowie wchodzą pod twoje materiały i tobie ubliżają. Teraz, Grzesiu, wejdź pod swój materiał najnowszy i zobacz, jak twoi widzowie mi ubliżają. Każdy komentarz, który był u mnie niestosowny na Michała Karmowskiego, kiedy nagrywałem o Michale Karmowskim, na jego rodzinę, każdy komentarz był usuwany. I od razu ban dla tego użytkownika. Każdy komentarz, który był obraźliwy na rodzinę Radosława Słodkiewicza i na samego Radosława Słodkiewicza, każdy materiał, który wyzywał, gdzie była wyzwiska pod adresem Radosława Słodkiewicza, ban! Każdy komentarz, gdzie były wyzwiska pod adresem Patrycjusza, o którym nagrywałem materiał, też od razu ban. A więc niedopuszczalne dla mnie było, żeby ktoś wyzywał czyjąś rodzinę, bądź bezpośrednio atakował w sposób naganny człowieka, o którym ja nagrywałem materiał. Zobacz, co się dzieje u Ciebie w komentarzach. Zobacz, tam wyzywają moją żonę, tam wyzywają mnie, niejednokrotnie wyzywają moją córkę. A więc tak naprawdę tu jest największy problem. Ludzie, którzy są za sobą, za tobą i są na środkach dopingujących, bardzo często nie kontrolują, nie kontrolują swoich po prostu komentarzy, przestają w ogóle mieć jakąkolwiek samokontrolę i wtedy się zaczynają wyzwiska. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Czy widziałeś, czy widziałeś, bo ty ganisz moich ludzi i mówisz, żebym ja ich uspokoił. Nazywasz moich widzów Jurkami i mówisz, żebym ja ich uspokoił.
Grzesiu, teraz tak się do Ciebie zwrócę. Czy Ty widziałeś, jak Radosław Słodkiewicz z Piechowiakiem wyzywają mnie od pedałów i od gei na materiale u Radosława Słodkiewicza? Czy Ty to widziałeś? Gdzie wyzywają mnie od baranów z Anglii? Czy Ty to widziałeś? Jeżeli tak, to pytanie do Ciebie, czy, czy zwróciłeś im uwagę? Czy Ty widziałeś, jak Patrycjusz oficjalnie u Joanny Gruszeckiej mówił, że ojciec mi wchodził do wanny i byłem molestowany seksualnie? Czy Ty to widziałeś? Jak byłem młody, że ojciec mnie molestował seksualnie. Czy Ty widziałeś te materiały, gdzie jestem w straszliwy sposób pomawiany, w, w obraźliwy, niestosowny, karygodny sposób pomawiany? Czy Ty widziałeś materiały, e, komentarze pod filmem u Radosława Słodkiewicza, gdzie jest obrażana moja żona, moja córka? Czy Ty widziałeś te komentarze? Czy Ty zwróciłeś uwagę Radosławowi Słodkiewiczowi? Czy Ty zwróciłeś uwagę Patrycjuszowi? Jak myślisz, dlaczego K F D już nie jest sponsorem mojego kanału, a nie jest moim sponsorem mojej osoby? Jak myślisz, z jakiego względu? Ponieważ Patrycjusz, osoba, która występowała na kanale K F D, mnie to nie obchodzi, czy K F D go sponsorowało, czy nie. Patrycjusz występował na kanale K F D. Mówię tutaj o Patrycjuszu Wróblewskim, który powiedział oficjalnie u Joanny Gruszeckiej, na wizji, to nie w komentarzach napisał, tylko to powiedział, że ja byłem molestowana, więc pomówił mnie, że ja byłem molestowany seksualnie e, jako dziecko. A więc tak naprawdę następne, Słodkiewicz wyzywał mnie od pedałów, od gei, od baranów. U siebie z Piechowiakiem zrobili sobie taki, y, można powiedzieć, festiwal wyzwisk. Czy ty zwróciłeś uwagę Słodkiewiczowi, Piechowiakowi, Patrycjuszowi? Nie zwróciłeś im uwagi. To dlaczego starasz się zwracać uwagę moim widzom, gdzie piszą takie komentarze w sumie śmieszne trochę, że ty przyjmujesz sterydy jako czopki y, do odbytu? No to akurat nie można nawet z tym, z tym tutaj postawić to na równowadze. To, to jest przewaga straszna wyzwisk ze strony y, ludzi, którzy oglądają na przykład takie osoby jak ty, albo takie osoby jak Słodkiewicz, jak y, Patrycjusz y, W. To po pierwsze. Y, następna sprawa. Mówisz, że ja nie jestem sportowcem. Okej, każdy może mieć swoje zdanie. Mówi, że ja nie jestem sportowcem, ponieważ ja nie występowałem, aczkolwiek byłem na scenie U K B F F, jestem oficjalnym zawodnikiem U K B F F, mam kartę U K B F F i jestem zawodnikiem U K B F F, a więc sportowcem jestem w Twoich kategoriach. Ale dla mnie osoba, która jest na środkach dopingujących, nie jest sportowcem. Wiem, że są federacje, w których można używać środki dopingujące i z tym się zgodzę, ale to nie jest sport. Musisz tutaj dwie kwestie rozważyć. Pierwsza kwestia to jest, że osoby, które używają środki dopingujące, to nie są sportowcy. Zobacz, za co został zdyskwalifikowany Radosław Słodkiewicz z zawodów. Możesz sobie wejść w Wikipedię, wpisać Radosław Słodkiewicz, za co, za co został zdyskwalifikowany. Za używanie środków dopingujących. A więc robił coś, co było nielegalne, prawda? I za to został zdyskwalifikowany. Tak naprawdę nie jest sportowcem. Dwukrotnie został zdyskwalifikowany. Za co został zdyskwalifikowany Am Armstrong? Kolarz Armstrong. Za co? Za używanie środków dopingujących, środków niedozwolonych, a więc przestaje być sportowcem. Tak naprawdę osoba, która e, uważa siebie za sportowca, a używa środki dopingujące, przestaje być sportowcem. Bardzo często, gęsto takiej osobie odbiera się medale, tak samo jak Słodkiewiczowi się odebrało. E, odebrali mu bodajże pierwsze miejsce i dali gościowi, który miał drugie miejsce, jakoś tak to tam było. Już nie chcę teraz dokładnie w ten materiał się zagłębiać. Wielu sportowcom odbierało się medale po wykryciu nawet kilka lat później, że byli na środkach dopingujących, a więc przestawali być sportowcami i tracili te wszystkie osiągnięcia, te wszystkie medale, które mieli w sporcie. A więc tak naprawdę osoba, która jest na środkach dopingujących, dla mnie to jest farmaceutyk. Osoba, która uprawia sport zdrowo i nie oszukuje, to jest dla mnie prawdziwy sportowiec. Co ja nie powiedziałem, że ty oszukujesz w federacjach, które dopuszczają używanie środków dopingujących, ale dla mnie to nie jest sport. Ty możliwe, że nie oszukujesz w tych federacjach i wchodzisz na bombie w te, tam i wyciskasz sobie na klatkę. To jest twoja sprawa. Następna rzecz, ja nigdy nie pomyślałem, że ty jesteś idiotą z tego względu, że ty marnujesz sobie zdrowie środkami dopingującymi. Ja nie pomyślałem tego. To jest twoje życie i ty możesz zrobić z tym życiem, co chcesz. Jeżeli ty nie okłamujesz młodych, jeżeli ty nie namawiasz młodych do środków dopingujących, ty możesz brać dla mnie tony, wiadra środków dopingujących i ja dalej z tobą zbiję żółwika, przybiję tobie piątkę i poklepię cię po plecach i będę ci życzył dużo zdrowia, żebyś się za szybko nie wykończył. Tak naprawdę tylko o to mi w tym wszystkim chodzi. Ale dlaczego ja jestem tak bardzo atakowany? Przede wszystkim yy, tam u Ciebie w komentarzach, teraz już możesz zobaczyć, pewnie tych komentarzy jest troszeczkę więcej. Ty ich nie usuwasz. Ani K F D tych komentarzy nie usuwa, ani Ty tych komentarzy nie usuwasz. Nikt nie moderuje tych komentarzy. U mnie te komentarze są usuwane. Zobaczysz zresztą pod tym materiałem. Nie będzie ani jednego wyzwiska w stosunku co do Twojej osoby. Ani jednego. Ja tego dokładnie przypilnuję, tak samo jak pilnowałem to we wszystkich innych materiałach i pilnuje to też moja żona, pilnuje to administrator, także na pewno nie będzie takiej możliwości. To wszystko na ten temat. Na razie, cześć, pozdrawiam. Bum, przypinka, łapa siedzi.